Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w pierwszym dniu Vlogmas. W ogóle chciałam powiedzieć w kolejnym vlogu, ale nie. Ruszamy z Vlogmasem. Dzisiaj pierwszy dzień grudnia, uwierzycie? Mamy już grudzień i kolejny Vlogmas. Ja nie mogę w to uwierzyć. Pamiętam, jak nagrywałam poprzedni Vlogmas, a to już kolejny. Ten rok mi bardzo szybko zleciał. Znaczy ja wiem, że jeszcze miesiąc został, ale już generalnie zbliżamy się do końca i wszystko zacznie się znowu od początku. W ogóle jeszcze tak nie czuję, powiem Wam, klimatu świątecznego. Ale tak, zaczynamy ten najpiękniejszy, według mnie oczywiście, okres w roku, czyli ten okres przedświąteczny i same święta. Wiecie, że ja kocham i uwielbiam ten okres. To jest magiczny czas jak dla mnie, chociaż, tak jak mówię, na chwilę obecną jeszcze tego nie czuję. Ale może się to zmieni. W ogóle nie widać mojej przepięknej opaski, którą dzisiaj założyłam. Już od września dostawałam od Was pytania, czy będzie w tym roku Vlogmas i czy w ogóle wrócę do nagrywania, bo trochę mnie nie było. Ostatni film opublikowałam w maju, dzisiaj sprawdziłam. Także mamy grudzień, więc trochę czasu mnie nie było. I tak wróciłam, słuchajcie, akurat z Vlogmasem. Nie wiem, czy dotrwam do końca, zobaczymy. Ale myślę, wiecie, że jak już tak wejdę w ten tryb znowu nagrywania, to pociągnę ten Vlogmas do końca. Jeżeli chodzi o sam Vlogmas, to tak jak zawsze będę nagrywać codziennie i codziennie Wam publikować, ale nie wiem o której godzinie, bo wiecie, że to różnie bywa, zależy, o której skończę nagrywanie, o której zmontuję i w ogóle, więc może być tak jak było wcześniej, że będzie czasami bardzo późno. Zobaczymy. Będę się starała, żeby te vlogmasy nie były zbyt długie, bo wiem, że pewnie znowu będzie ich bardzo dużo, więc nie chcę, żeby moje były takie długie. Zresztą w zeszłym roku też mi się wydaje, że tak było, że nie wszystkie były takie aż bardzo długie. Czasami się zdarzyło, nie powiem, ale nie wszystkie, więc będę się starała w tym roku też krótsze nagrywać. No i standardowo nagrywam do 26 grudnia włącznie. Przynajmniej mam taką nadzieję, że mi się uda. Jeżeli coś się zmieni, to dam Wam znać oczywiście. Dzisiaj w ogóle byłam u weterynarza z Maxem. Właśnie, dawno nie widzieliście Maxa. Jeden raz go widzieliście, chyba w kwietniu nagrywałam vloga, albo w marcu to jeszcze było. I Wam go pokazałam, to był jeszcze taki malutki, chociaż już wtedy był większy niż na początku, wiadomo. A teraz to już w ogóle jest taki większy, bo słuchajcie, w grudniu mówię, nie w grudniu, w listopadzie skończył rok już. Już rok i w przyszłym miesiącu będzie rok, jak z nami jest, bo my go kupiliśmy na początku stycznia.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o kalendarze w tym roku, to będę miała 3. Będę miała, bo na razie mam tylko jeden. Niestety dwa mi nie dotarły, co było oczywiste, bo tak jak Wam mówiłam, nie byłam pewna, czy ten vlogmas się pojawi w tym roku, więc jakoś tak nie szukałam tych kalendarzy. Jak już się zdecydowałam na to, że ten vlogmas będzie, no to zaczęłam szukać i tak naprawdę, co też mi zeszło troszkę z tym szukaniem, więc dopiero w tym tygodniu je zamówiłam, więc to było oczywiste, że one nie zdążą mi dojść do dzisiaj, żeby iść otworzyć po pierwszym okienku, a dlatego mam tylko choinkę, którą zrobiła mi standardowo mama. Zaraz Wam ją pokażę, bo jest przepiękna. Jak zawsze zresztą, jak co roku. A resztę kalendarzy po prostu pozostałe dwa. Nie resztę, żeby nie było, tylko trzy będę miała. Resztę kalendarzy po prostu otworzymy więcej okienek, jak już dotrą. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu przyjdą. Jeden z tego co wiem ma być 6. Akurat w Mikołajki, taki prezent na Mikołajki powiedzmy. Tak się prezentuje choinka w tym roku. Powiem Wam, że bardzo podoba mi się ten łańcuch tutaj, co jest przepiękny. Także jestem ciekawa, co tam jest w środku. Za bardzo tej choinki nie widać, tylko czubek widać. Ale widać moją opaskę za to. Generalnie nie wiem, czy w tym roku będziemy tutaj otwierać kalendarze, tak jak to było w zeszłym roku, bo mam inny pomysł i może to się zmieni, ale po prostu wczoraj mama ten kalendarz tu postawiła i tak stwierdziłam, że dobra, dzisiaj nagram tutaj. Także otwieramy pierwszy kartonik, żebym tu nic nie popsuła zaraz. I mamy coś fajnego, słuchajcie. Waciki do paznokci. Ale to są takie inne niż ja używam. I powiem Wam, a w ogóle to się da otworzyć tak? No nie da się. Szkoda, bym otworzyła teraz. W ogóle powiem Wam, że jak kiedyś kupowałam, to właśnie zastanawiałam się nad tymi, bo chciałam je przetestować. O, tutaj da się je otworzyć. O. I mam takie bardzo fajne. Także zobaczymy już. A dzisiaj akurat paznokcie zrobiłam, no. Bo bym już je przetestowała, takie już świąteczne zrobiłam. Bym je przetestowała, no ale dobra. Przed świętami będę jeszcze raz robić, to wtedy je przetestuję. No i na razie to słuchajcie wszystko, bo więcej kalendarzy nie mam. O, już coś zepsułam. Ogólnie powiem wam... Już coś zepsułam. Mówiłam, że coś zepsuję.
O. Dobra, jest. Ogólnie chciałam kupić kalendarz Asusa, ten co miałam w zeszłym roku, bo był naprawdę fajny. Ale niestety jak się zabrałam za szukanie tego kalendarza, to się okazało, że już jest wyprzedany. I chciałam też kupić Profusion, bo w zeszłym roku powiem Wam, że ten kalendarz Profusion, który miałam też chyba 2 lata temu albo 3 lata temu, chyba 2 lata temu wydaje mi się, to 2 lata temu był taki sobie, ale w zeszłym roku też był całkiem nawet dobry. No ale jego też już nie było. I znalazłam dwa inne. Jeden już miałam kiedyś i też byłam zadowolona, a drugi będzie po raz pierwszy, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że już na początku przyszłego tygodnia będą i będziemy mogli po prostu tworzyć więcej okienek. To by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Dzięki bardzo, że byliście. Widzimy się oczywiście jutro. Pa, pa!